Witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej poświęconej najnowszej wystawie, jaka będzie prezentowana w Muzeum Regionalnym w Pińczowie. Witam lokalne media. Są z nami Telewizja Świętokrzyska, Telewizja Ponidzie, Info Busko, Telewizja Pińczów Twoje Miasto, Radio T P I oraz Pińczowska kropka com. Witam serdecznie. Proszę Państwa, już od szesnastego lutego, czyli od najbliższego piątku, w Muzeum Regionalnym w Pińczowie będzie prezentowana jedna z największych wystaw, myślę, w województwie świętokrzyskim, poświęcona Powstaniu Styczniowemu. Wystawa zatytułowana została Powstanie Styczniowe na Ponidziu. Jest to wystawa, którą Muzeum Regionalne w Pińczowie przygotowało wspólnie z Muzeum Historii Polski. I część tej wystawy została wypożyczona właśnie ze zbiorów Muzeum Historii Polski w Warszawie. Ta część to część opisowa, są to plansze, które przedstawiają najważniejsze postaci, jakie brały udział w Powstaniu Styczniowym i jakie z tym Powstaniem Styczniowym są związane. My jednak postanowiliśmy tą wystawę uzupełnić o eksponaty. Eksponaty, jakie będą prezentowane na wystawie, zostały wypożyczone z dwóch muzeów. Jest to Muzeum imieniem Przypkowskich w Jędrzejowie oraz Muzeum Historii Kielc. A większa część eksponatów została wypożyczona od osób prywatnych, od prywatnych kolekcjonerów. Są to regionaliści, historycy, którzy interesują się losami Powstania Styczniowego i którzy w swoich zbiorach mają bardzo dużo pamiątek związanych właśnie z tym wydarzeniem. Są to pan Janusz Głąbiński, pan Przemysław Schab, Robert Osiński. Część zbiorów została wypożyczona z prywatnej kolekcji pani Jolanty i Marka Michniewskich oraz z kolekcji pracownika Muzeum Regionalnego w Pińczowie, czyli pana Dariusza Grenia. Kuratorami wystawy są Justyna Dziadek, Dariusz Greń, Wojciech Kalwat, który jest dyrektorem Biura Niepodległa w Warszawie, oraz pracownik Muzeum Historii Polski w Warszawie, pan Sebastian Pawlina. Eksponaty, jakie będą prezentowane, są eksponatami z różnej dziedziny. Będzie to broń biała, będzie to broń palna. Część kolekcji będzie dotyczyła ubioru w Powstaniu Styczniowym, część to biżuteria. Część eksponatów prezentowana jest tutaj na telewizorze. To są torebki, jakie nosiły kobiety podczas żałoby narodowej. To są chociażby Eksponaty związane z religią, bo na przykład krucyfiksy, które były bardzo, bardzo popularne w tamtych czasach, z motywami, z symbolami Powstania Styczniowego, czyli z kotwicą, sercem i krzyżem. Jednym z takich bardziej ciekawych eksponatów, też tutaj będzie można zobaczyć na telewizorze, jest lalka. Lalka, która była zabawką dziecięcą, a lalka jest przedstawiona w stroju żałobnym i tak naprawdę powiem szczerze, że kiedy pierwszy raz zobaczyliśmy tą zabawkę, ciężko było ją jakby skojarzyć z zabawką, którą mogą ba- mogły bawić się dzieci, bo no, powiedzmy szczerze, jest taka trochę przerażająca. E, mamy biżuterię patriotyczną, e, mamy broń. E, tak naprawdę e, można powiedzieć, że e, nie spodziewaliśmy się zgromadzić tak dużej ilości eksponatów, ponieważ no, będzie ich ponad dwieście, będą one prezentowane w gablotach i no, można powiedzieć, że są bardzo, bardzo cenne, bo niektóre eksponaty no, kosztują po kilkadziesiąt tysięcy złotych. Wystawa będzie prezentowana od szesnastego lutego. Zapraszamy na wernisaż o godzinie osiemnastej do głównego budynku muzeum. Wystawa będzie prezentowana praktycznie przez rok, bo będzie można ją oglądać w Muzeum Regionalnym w Pińczowie do końca października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Patronat honorowy nad wydarzeniem sprawuje burmistrz miasta i gminy Pińczów. Ja również z tego miejsca chciałabym podziękować wszystkim sponsorom, wszystkim tym, którzy przyczynili się do powstania tej wystawy. Dziękuję bardzo za wsparcie finansowe, za wsparcie merytoryczne i zapraszam do oglądania wystawy i zapraszam na wernisaż szesnastego lutego o godzinie osiemnastej w głównym budynku muzeum.
Jerzy Skuza, P T M. Pani dyrektor, wystawy przez Panią organizowane są bardzo dynamiczne. Mam tu na myśli y, związane z tym koncerty, choćby pokazy strojów, y, choćby inscenizacje. Również y, sama wystawa wychodzi jak gdyby na zewnątrz. To nie jest zwykły statyw, na którym stoi obrazek. Czy w tym wypadku też możemy liczyć na tego typu dynamikę?
Tak, jak najbardziej. No, każda z naszych wystaw, którą przygotowujemy, staramy się, aby była inna. Więc teraz też oczywiście aranżacja wystawy została zupełnie zmieniona, pojawiły się nowe kolory i aranżacja została przystosowana stricte do obiektów, do eksponatów, które będą prezentowane. No, mam nadzieję, że przypadnie Państwu do gustu. Mi podoba się bardzo.
Ta wystawa dotyczy ludzi i ich historii, prawda?
Tak?
Bo to też tam będzie. Tam są chyba, nie wiem, czy, czy będą zdjęcia, tak? Tych, tych, tych osób.
Musimy, możemy coś więcej powiedzieć?
Tak, część wystawy to jest wystawa opisowa, którą, tak jak już mówiłam, wypożyczyliśmy z Muzeum Historii Polski w Warszawie. To są ogromne plansze, które przedstawiają najważniejsze postaci związane właśnie z historią Powstania Styczniowego, też najważniejsze wydarzenia i elementy tego powstania, ale na pewno jakby inną rzeczą jest to, że uzupełniliśmy tą wystawę o eksponaty, bo ta wystawa z Muzeum Historii Polski, ona jeździ po Polsce, ona była prezentowana w różnych muzeach, między innymi była prezentowana w Muzeum Zamkowym w Sandomierzu. Natomiast u nas po raz pierwszy pojawia się jakby w uzupełnieniu o żywe eksponaty. Bardzo nam zależało, żeby zgromadzić jak największą liczbę eksponatów, a no muszę przyznać, że akurat my mamy tutaj takie szczęście, że bardzo dużo osób na Ponidziu, z którymi my też współpracujemy, z regionalistami, z historykami, takie prywatne kolekcje w swoich domach mają i też bardzo serdecznie chciałabym podziękować tym osobom, że po prostu zgodziły się na tak długi czas wypożyczyć swoje własne zbiory, prywatne, kupione eksponaty za swoje własne pieniądze właśnie do naszego muzeum i zdecydowały się podzielić się z tym, co mają w swoich prywatnych zbiorach z innymi osobami, bo wiadomo, że w domu no, oglądają to tak naprawdę tylko oni, a tutaj będą mogły oglądać to setki osób.
Piotr Młynek, Pińczowska. Proszę powiedzieć, czy z regionem naszym tutaj będzie już coś związane, na przykład jakiś eksponat, obraz czy coś, bo z plakatów widzimy, że jest jakiś obraz, który jest dość e, ciekawy. Proszę coś na ten temat powiedzieć.
Tak, no oczywiście naszą wystawę zatytułowaliśmy Powstanie Styczniowe na Ponidziu, bo jak wszyscy doskonale wiemy, no tutaj odbyła się jedna z największych bitew Powstania Styczniowego i co roku osiemnastego, w okolicach osiemnastego marca obchodzimy bitwę pod Grochowiskami, odbywa się tutaj duża rekonstrukcja. My tak naprawdę w zbiorach naszych Muzeum Regionalnego w Pińczowie mamy kilka eksponatów, które zostały wykopane, znalezione właśnie na polach bitwy pod Grochowiskami, więc one też oczywiście będą prezentowane. To, o czym Pan mówił, to jest grafika, która znajduje się również w zbiorach Muzeum Regionalnego w Pińczowie z francuskiej gazety. Zatytułowana jest Bitwa pod Zagością. No my jakby z historii wiemy, że takiej bitwy nie było. Raczej była, ale ona opisywana jest jako bitwa pod Chrobrzą, która odbyła się dzień wcześniej przed Grochowiskami, czyli siedemnastego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Tutaj no tak mylnie zostało to podpisane, natomiast no my wiemy, że ta bitwa odbyła się na polach między Chrobrzem a Zagością, więc no tutaj też z tą nazwą bardzo bym tak nie polemizowała. Natomiast no, ta grafika jest oczywiście w oryginale, będzie prezentowana, ale my też zdecydowaliśmy się ją powiększyć. Tutaj też dzięki grafikowi została ona pokolorowana, więc będzie prezentowana w takiej dużej formie.